Hej, siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku z gry Farming Simulator dwa tysiące dwadzieścia pięć na moim kanale. Na samym początku przypomnę tylko o zostawieniu łapeczek w górę, subskrybowaniu kanału, za co jestem oczywiście niezmiernie wdzięczny. Słuchajcie, moi drodzy, żniwa dobiegły końca. Na ten moment... Ej, zaraz, nie dobiegły końca. Dobiegły? Muszę się zastanowić. Chwila, chwila. Nie, dobra, bo już się bałem, że na dwudziestej dwójce jest coś zasiane, ale tam nic na szczęście nie było. No tak bym może tego nie nazwał, bo gdyby coś było, to byłby z tego hajs, a tak to nie ma hajsu. E, dobrze, więc em, żniwa dobiegły końca, tak jak wspomniałem wcześniej, e, i to była trafna uwaga. E, teraz jedziemy ze słomą do kompostownika jeszcze, ale tej słomy mi tam jeszcze trochę zostało. E, szkoda by było, zastanawiam się, dlaczego mi pieniądze uciekają. Konta. To dosyć szybko. Ja wiem, że miałem autodrive'a odpalonego tutaj, ale on, jak on dojechał, to już chyba nie powinien doić siana, nie? Hmm. Okej, czyli jak rozumiem, e, to są takie bolączki, na przykład z autodrive'em. Ja już wam wspominałem, że czasami jest tak, że macie tego autodrive'a i wszystko niby fajnie, tylko, y, no tak jak w tym wypadku, punkt, do którego on powinien podjechać, żeby się wysypać, był troszkę wcześniej. Widzicie, on teraz już załapał tą, ten punkcik, który jest tutaj, ale wbrew pozorom, no to jeszcze dalej mógłby podjechać, nie? No i teraz sobie dojechał do miejsca i pieniądze mi leciały, yy, lecieć z konta nie będą. Więc to jest zawsze w autodrive'ie do takiego dopracowania. Nie zgasiłem masz yy, ciągnika. Kurde, maszyny mi się mylą. Dobra. Teraz możemy jechać to wysypać. Yy, tutaj tej słomy mam, znaczy w sumie mieszanka słomy z, z trawą. Mam całkiem sporo. No i kompost to jest coś takiego właśnie w miarę fajnego, co możecie sobie wykorzystywać. Jeszcze tak myślałem, czy by nie przelecieć się właśnie i pozbierać tego, tą trawę, która jest tam dookoła, dookoła pól, yy, na ten kompost. Ale stwierdziłem, że już nie będę się wygłupiał. Jest tutaj ponad dwieście tysięcy litrów teraz jak dowiozłem. Wyzda- wydaje mi się, że jest git, że jest ok. Ja nie wiem, jaka jest wydajność tego kompostu, jak to będzie wyglądało finalnie na rozrzutniku, ile my tego będziemy zużywać. Dlatego nie chcę mi się już aż tak bardzo bawić z tą słomą. No i tak, dwie opcje. Sprzedać słomę, czy ją po prostu skultywować. I tutaj tak się zastanawiam, bo najpierw warto by było jednak spojrzeć na cenę słomy.
Cena słomy jest z dupki tysiąc litrów, tak? To jest tysiąc litrów, dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. E, czyli dziesięć przyczepa, tysiąc sześćset złociszy. Tam bym miał z trzy cztery przyczepy może tego pola. Ale gdzie to, gdzie ja to mogę sprzedawać za taką cenę? E, najwyższa cena sto cztery złote. Centrum logistyczne, oznacz miejsce. Pokaż stację. O! Jakiś nowy filtr jest. Uuu. Centrum logistyczne. O! To, to, to nie wiedziałem. Dobra. Gdzie jest centrum logistyczne? Półtora kilometra stąd prawie, że. Ja musiałbym zobaczyć na mapie. Halo. Gdzie mi to mryga? Tu mi to mryga. Kawałek trzeba jechać. Trasy i tak bym musiał sobie porobić. To zróbmy tak. Ja mam taki chytry plan, żeby nie jeździć samemu. Za bardzo. Ale czy mi się to uda, to się okaże. Najpierw zrobię tak. Zostawię sobie tą przyczepę tu. Ciągnikiem sobie stanę chwilowo tutaj. A, no i właśnie, zapomniałem wam powiedzieć, że tutaj w tym silosie to fajnie się to prezentuje w sumie, bo zobaczcie, że z jednej strony mamy pszenicę, z drugiej mamy jęczmień i też w sumie warto podsumować te żniwa, które zrobiłem, bo mamy trzydzieści sześć tysięcy litrów pszenicy, czyli całkiem sporo, i dwadzieścia cztery tysiące litrów jęczmienia. I tutaj też moje pytanie właśnie, musicie mi pomóc, bo nie wiem, ja chciałbym mieć w miarę dynamiczny rozwój, tak jak wspominałem, nie chcę utkwić na żadnej farmie zbyt długo. I ja z tego co pamiętam, to ja tutaj gram na poziomie e, chyba średnim. A nie, na niskim. Dobra, niski wydaje mi się, że jest ok. Na średnim te ceny by nam spadły o około trzydzieści procent. I teraz ja wolałbym grać na niskim, dlatego że chcę mieć w miarę dynamiczny rozwój na tej farmie. Nie chcę tutaj spędzić e, setek tysięcy godzin, oczywiście wyolbrzymione, ale no nie chciałbym tak jak gdzieś tam na e, chyba na, na, na W F S dwadzieścia dwa tam miałem na którejś farmie coś koło trzystu godzin. To jest za dużo, nie? Jednak fajny taki rozwój, gdzieś tam dojść do tych większych maszyn, trochę tymi większymi maszynami się pobawić. To jest też fajne rozwiązanie i wam też to radzę. Nie siedźcie tylko i wyłącznie na tych małych maszynach. Wiem, że na te małe maszyny jest mega hype u nas w Polsce. Jakieś Ursusy, jakieś małe przyczepy, rozrzutniki obornika i tak dalej, i tak Idźcie sobie małymi maszynami, ale grajcie na tym takim normalnym poziomie. Nie katujcie się, bo ten farming wam się zwyczajnie będzie z czasem nudził. To jest oczywiście, nie jest to nic złego, ale jeżeli będziecie grali z rozwagą i robili sobie jakieś tam różne rzeczy, zróżnicujecie sobie tą swoją rozgrywkę, to będzie wam się też o wiele przyjemniej grało i będziecie chętniej wracać do tej gry. A jeżeli będziecie, nie wiem, spędzali na jednym ciągniku, wykręcicie yy, sto godzin, tych tutaj, które się nabijają, no to nie oszukujmy się, kuźwa, przecież to szału dupy można dostać. To jest gra, nie realka, więc to trzeba odróżnić. Można gdzieś tam cisnąć na to, żeby w miarę fajnie i realnie gdzieś tam niektóre rzeczy wykonywać. I to jest jak najbardziej okej. Tutaj, tutaj można się z tym zgodzić. Jasne. Ale ja wam mówię serio, jeżeli gra wam się gdzieś tam zaczyna nudzić, zmieńcie coś, zmieńcie gospodarstwo, zmieńcie sobie maszyny, zmieńcie sobie poziom trudności, żeby się nie katować e, godzinami, na, żeby zarobić na jakieś tam, wiecie, e, jakiś sprzęt, nie? To jest bez sensu. Dobra, e, teraz tak, jaki ja mam plan? Plan mam taki, ja mam wygenerowany kursik i tutaj wam... Ja mam wygenerowany kursik, to jest tutaj ten kursik i to było to. Teraz nie mam, nie widzę, ja jestem ślepy, mam okulary na nosie, ale nie widzę tutaj opcji w ogóle, żeby usunąć ten kurs. W sensie ten niżej, ten kombajn sześć metrów, to bym chciał usunąć. I zmień tryb. Załaduj kurs, otwórz edytor kursów. O, jak zrobię tak? O, znalazłem. Wow. To jest, to jest grubszy temat, to jest do nauki. To jest na pewno do nauki, no. Ej, no fucking way, że ja mogę sobie tu kropki przestawiać czy coś. No jak nie, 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 nie. Ale faza, dobre. E, czy zapisać zmiany? Dobra, zapisz. Ale ja chcę tam wejść i ja go chciałem usunąć. To jest ciekawe, on się nie usunął. Dobra, pieprzyć to. Wczytuję sobie ten kurs. I ja muszę sobie zrobić autodrive'ikiem traskę do tego punktu skupu. No i teraz jest taki dylemat, bo mogę to zrobić albo na pusto, albo jechać zebrać tam jedną przyczepę i chyba zrobię tak właśnie, że zbiorę tą jedną przyczepę. Będzie o wiele lepiej, bo już i tak jak mam jechać, to bez sensu jechać na pusto, lepiej już pojechać z tą przyczepą i tyle w temacie, nie?
Teraz tak, no jak chodzi o Courseplaya, to wydaje mi się, że nie trzeba wam zbyt wiele tłumaczyć. Chociaż może i trzeba, bo ja sam w tym Courseplayu w dwudziestce piątce średnio się, jak widzicie, odnajduję. Fakt jest taki, że spędziłem z nim zaledwie dwa kursy wygenerowane, więc mam prawo gdzieś tam mieć małe problemy, jasne, ale jest troszkę, różni się. Różni się od tego, co było w dziewiętnastce, różni się od tego, co było w dwudziestce dwójce, to jest sto procent, nie? E, najbliższy punkt trasy. Dobra, on sobie tu będzie zbierał. Hmm. Ja muszę zobaczyć, gdzie ty jesteś. Gdzie ty, koleżko, jesteś tutaj? I to jest tak. To jest w tą stronę, a to jest w tą stronę. Dobra. On sobie będzie tutaj zbierał i teraz tak, kombajn, jak widzicie, troszeczkę się napracował. Ja mogę sobie teraz w międzyczasie, jak będę miał już informację, że tamten się y, załadował do fulla, to będę mógł sobie tam do niego wtedy skoczyć, a zajmę się teraz inną, o wiele ciekawszą i yy, czy ciekawsza, to jest dobry temat, to jest dobry temat. Czy też ciekawsza praca? Pewnie nie, ale no też jest spoko, coś innego. Słoma mnie trochę znudziła. Ja tą przyczepę, mówię, muszę ocenić po pierwszym roku, jak to w ogóle, wiecie, wychodzi, jeśli chodzi o ten, o tą wydajność tego, tej kiszonki. Przede wszystkim to będę chciał na pewno zrobić remont na tym gospie, w sensie z polami. Połączyć te dwa pola, które są tutaj i to pewnie zrobimy sobie w następnym odcinku na spokojnie, będziemy sobie tam łączyć te pola. I co dalej? Wtedy podejmę też decyzję, bo pewnie będę wywoził, ten joystick mnie denerwuje, będę wywoził pewnie sobie też ten kompost już, nie? Bo on za miesiąc pewnie gdzieś tam się już ukisi. Liczę, że w tym roku uda się wywieźć i... Tylko właśnie tak się zastanawiam, czy jest sens, jeśli ja coś będę sadził na wiosnę, to nawozić na jesień? Chyba nie. Plus jest taki, że ten kompost się w miarę fajnie rozjeżdża w tym silosie. A minus jest taki, że nie ma przelotowego silosa na kompost, silosu. Gdyby był, byłoby o wiele lepiej. A nie ma.
O, pięknie. Na górę się wtarabaniłem. Ja widzę, że tutaj jest potencjał jeszcze duży, tylko tak się zastanawiam właśnie, czy to ma sens jeszcze tyle tego targać? On, ja podejrzewam, że on będzie miał podobną wydajność jak obornik. Tak mi się wydaje. Jeśli ktoś z was wie, to bardzo fajnie by było, gdybyście napisali w komentarzu właśnie, czy kompost ma taką samą wydajność, no bo to będziemy ładowali do tego samego rozrzutnika prawdopodobnie. To po pierwsze. Po drugie, no jest to traktowane jako pierwsze nawożenie, więc wydaje mi się, że tak. Ale to no, zobaczymy. dziewięćdziesiąt cztery. No i tutaj te, yy, szybciej się ubija. Na Sobolewie jak ubijałem tę Valtrą, ona jest dużo lżejsza. Ten waży tam dwanaście chyba ton. Teraz możemy zobaczyć, ile on waży. Valtra chyba sześć z groszami. No to ten jest dwa razy cięższy. Ma prawo ubijać dwa razy szybciej. To jest dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Zaraz zobaczymy, ile tamtemu już się udało ym, zebrać. Kurde, w sumie to w takim tempie, jak ja to sobie tutaj działam, ja nie wiem, czy jest sens to sprzedawać. Nawet jakby miało mi to zostać na dwa sezony, to może lepiej by to było zostawić. Ile on tutaj zebrał tych pasków? Raz, dwa, trzy. I teraz czwarty. Czwartego nie zbierze do pełna. Raz, dwa, trzy, cztery, jeden. Ej, tu będzie trochę tych przyczep. Tu jest jeszcze ze sto tysięcy litrów y, słomy. No dziesięć tysięcy bym za to zgarnął. Kurde, może to jest jakiś pomysł fajny. No, to jest ciekawe, ciekawe. Nie wiem. Możecie pisać właśnie, co wy byście zrobili, bo ja jestem zawsze ciekawy, czy moje decyzje są gdzieś tam podobne do waszych, czy wy byście robili to inaczej. To mnie zastanawia. Dlatego pytam. A wy możecie odpowiadać oczywiście. Yy, dobra. Jest full? Jest full. Możemy jechać. Musi zostać rozładowane. No i teraz pytanie. Kurde, jakbym miał gdzieś tu jakąś monetę, to bym rzucił. Orzełek to by było, że do silosu, a reszka, że sprzedajemy, nie? Ale nie ma monety. Powiem tak szczerze, że mi się nie chce tej słom, z tą słomą już bawić. Gdyby tu była taka większa przyczepa, yy, dwa razy większa przynajmniej, nie? To wydaje mi się, żeby był git. Ale jest za mała, za dużo razy trzeba jeździć. Mnie to wkurza trochę, bo to jest taka strata czasu. Wiecie, ja tyle samo z drugiej strony półtora kilometra, zanim ten ciągnik tam dojedzie, to przecież yy, to jest nieopłacalne, żeby go tak puszczać, bo zanim on pojedzie w tamtą i z powrotem, to na dobrą sprawę, tylko tak, ja mogę zrobić tak, żeby on dowoził to na pod silos, żeby podjeżdżał, jak będzie pełen. To jest myśl. Tylko że on teraz zacznie od najbliższego punktu, więc zacznie od początku prawdopodobnie.
To jest też taki problemik mały. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Dobra, walę to do silosu. Nie będę tego woził półtora kilometra, wiecie, tam do punktu skupu. Jeszcze ze dwie przyczepy tutaj wrzucę i będzie git. To zrobię tak. Pole numer dwadzieścia trzy. A ty masz tylko tam dojeżdżać. Courseplay. Ja się zastanawiam, czy to w ogóle zabangla, więc puszczę sobie tego ziomeczka, żeby sobie pojechał na pole numer dwadzieścia trzy i żeby zaczął zbierać. Czy w ustawieniach jest jakaś opcja, żeby to w autodrive'em działało? Nie pamiętam, jak było w dwudziestej dwójce, więc teraz sobie przelecę szybko po wszystkich opcjach. To są kursy. Ale w kursach to może być. Tam i z powrotem. Dobra, nie mamy. Tu też nic nie mamy. Tutaj byśmy mieli pewnie też jakąś informację odnośnie autodrive'a. Nowe pola. Mm-hmm. I to jest w ogóle mega przydatne. Zobaczymy, jak to będzie w ogóle działać sobie. Mamy custom fields, czyli możemy sobie skustomizować. Wiele maszyn i konwój, zmiana pasa. No oni to chyba troszeczkę rozład... Roz... Ej, jest też funkcja z ładowarką. O fuck. Ej, no tak, w sumie przecież ja robiłem na courseplayu ym, wywóz kiszonki i tam ładowarka ładowała sobie. I w dwudziestej dwójce pamiętam, że na początku był problem ym, z, z winoroślami. Nie działało to z winoroślami. Ja mam nadzieję, że teraz zadziała i sobie tam ładnie pojedzie, będzie zbierał. Ja sobie tutaj dokończę ubijanko. Tylko że ja źle zrobiłem. Ciomek, ty nie masz tak zrobić, ty masz zrobić tak. Jechać na dwudziestkę trójkę, to się zgadza. To jest odbiór i rozładunek. Ja nie wiem, czy to zadziała. Zobaczymy. Na razie ja sobie to ubiję, zanim on dojedzie, to i tak chwila zejdzie, nie?
Też może być, że w ustawieniach autodrive'a. Chociaż no... Ej, no powiesił mi się ciągnik. Nie, no nie wierzę, nie? Dobrze, że jestem silny. Wjechał na górkę i zawisł. Jest git. W ogóle to mega fajne. Mi się mega podoba ten New Hollandzik. No nie wiem, jak wy, jakie jest wasze zdanie, ale ja? Dla mnie jest okej. Wiem, że tego Terratraka dostaliśmy małego. I czego mi brakuje w sklepie, to brakuje mi tego, żebym mógł sobie zobaczyć maszyny w środku, jak wyglądają. Przed kupnem. Ja uważam, że to też jest ważne, nie? A, widzicie? On zbiera. Teraz działa. Tylko że on jedzie sobie wcześniejszą trasą. Jakoś. Ej, nie. Czy ja do... On zacznie od punktu, w którym skończył. Ja, zajebiście. Brawo. Dobra, to już rozkminiłem to, jak to działa w tym. Nie no, sztos. To, to była dobra funkcja, którą wybrałem. Odbiór i rozładunek. Czyli no mega. Fajnie, właśnie, bo y, główną zaletą Courseplaya było to, że możemy sobie kopiować te kursy na polach, gdzie y, właśnie do zbierania kokosów, słomy, albo do na przykład trawy, nie? No ładnie się odwaliło, deszcz zaczął padać. Przewinąłem sobie czas, tak mówię, o godzinę, ale zapomniałem, że była informacja o tym, że będzie padał deszcz. W ogóle to te drugie, ta druga informacja chyba odnośnie pogody to jest nawet grad, więc może być ciekawie. Zrobiło się też jakoś tak ciemno mega. Chociaż to no, chmury są. W ogóle to chciałem powiedzieć, że mega fajnie to działa. Nie mam z tym żadnego problemu. Przyjeżdża pracownik, ja sobie wysypuję, ubijam yy, i spoci. Tylko no właśnie, znaczy w sumie to na taki kompościk to wydaje mi się, że deszczyk nawet spoko. Zresztą jest ubite, więc tam raczej sobie spływa. O, grzmi, z tego co mi się wydaje nawet. Zmniejszę sobie tą prędkość na jeden, ja będę sobie grał na jedyneczce. Wolę grać na spokojnie, mieć jednodniowy sezon. O, zobaczcie, to się aż czarne zrobiło, ej. Czemu to aż tak? Wow. Grubo. Znowu się zawiesiłem? Nie, dałem radę. Ja tam pewnie spód już ładnie rozwalony przy ciągniku. Jak mamy? dziewięćdziesiąt siedem, dwieście osiemdziesiąt tysięcy i jeszcze dwie przyczepy będzie. Z tego, co sobie tam patrzyłem, przyjedzie jeszcze raz i jeszcze jeden raz i to już będziemy mieli wszystko. Także na pewno będziemy mieli ponad trzysta tysięcy tego kompostu. Ja sobie też sprawdzę za chwilę. Właśnie, to może jak tamten pracownik sobie tam działa, to ja sobie sprawdzę jedną rzecz, bo chciałem zobaczyć, czy Na tym polu tutaj, gdzie to chcę łączyć, czy potrzebne jest wapno. Jak jest potrzebne wapno, to ja może to wapnowanie zrobię nawet teraz. Chyba że najpierw wywiozę na wiosnę kompost i dopiero będę działał. Zaraz zobaczymy, zaraz pomyślimy, co tutaj z tym zrobić. Dobra, wymaga wapnowania i wymaga orki. To też wymaga zaorania, więc spoko. Eee, ale nie będę tego orał teraz, zaoram sobie to na wiosnę. A tutaj wymaga wapnowania. Każde pole sobie sprawdzę. Nie dodawałem jeszcze precyzyjnego farminga, bo stwierdziłem, że precyzyjny dodam sobie dopiero gdzieś tam po paru sezonach. Tutaj wymaga wapnowania, nie wymaga orki, więc nie będę musiał orać, spoko. Tutaj wymaga wapnowania. Jest zaorane. No dobra. Jeszcze jest łąka. To łąkę sobie odwiedzę tak, teleportation. Pyk, pyk, pyk. Jesteśmy. I łąka też wymaga wapnowania. Ale nie wymaga wałowania na przykład. I to też jest ciekawe, fajnie. Co do łąki, to na razie sobie to zostawiam, bo może się jeszcze uda raz pokosić, jak wywiozę sobie ten kompost. Tylko tak, nie będę miał gdzie tego chować, trzymać za bardzo. To też jest trudny temat. W sumie to ja mogę teraz też zasiać sobie coś. Na przykład na tym jednym polu, tak jak mówiłem, na tych dwóch polach będę chciał na pewno zasiać jakieś zboże. Kosiarkę tutaj, sprzęty mamy. Mega ciemno się zrobiło, takie kurde, nice. Mamy siewnik. Okej, mamy tutaj nasiona, nie mamy nawozu. Nawóz mamy tam. Czyli mam sto trzydzieści dwa tysiące, potrzebny mi jest jakiś rozrzutnik do obornika. Tak, no pierwsze co, no to mogę zobaczyć w promocjach. Nie chcę kupić takiego małego, bo nie mam możliwości, żeby go rozbudować. To jest bez sensu. Tu jest znowu przyczepa, to nie jest rozrzutnik, dobra. Eee... Ja już, to się chyba nie, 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 nie zmienia. To się w żaden sposób nie zaktualizowało. Ja w ogóle i tak prawdopodobnie przewinę sobie na następny dzień i dopiero na następny dzień będziemy sobie działać, więc sklep prawdopodobnie się odświeży. I wtedy w sklepie może będzie coś innego. Ym, może się trafi jakiś taki rozrzutnik w miarę sensowny, a jak nie, no to będę musiał któryś z tych tutaj sobie wybrać. Przyczepy, przyczepy, przyczepy. Jest teraz tyle tych maszyn, że ciężko jest tutaj rozrzutnik. Ale tutaj tak, mam, też mam kompost dodany, więc spoko. No i widzicie, na przykład tutaj mamy dziewięć tysięcy litrów. Tu mamy szesnaście, ale ja już bym chciał taki właśnie dwadzieścia pięć tysięcy litrów, to jest, to jest ok. Tak mi się wydaje. No tutaj mam te takie malutkie. To jest, co to jest? Eee, co? Kurde, tylko cztery dziewięć? Jak to? Jest taki wąziutki, taki mały? Wydawał się na zdjęciu, wydaje się taki luj, nie? A tutaj się okazuje, że nie. No tego to na pewno nie. To jest w ogóle dwadzieścia siedem tysięcy litrów. Fajnie by było mieć ten rozrzutnik do... No kurde, no fajny.
System rozsiewania granicznego? Co to takiego? A, już wiem. Że taką klapkę macie. Że wam nie będzie ten dalej. Uuu, nice, nice. To fajne, fajne. Ten jest większy? Mniejszy. No jest lu-, nie, to nie większy. No kurde, tak, sześćdziesiąt siedem tysięcy albo dwadzieścia. No ale to tak, ten jest za mały, ten jest ok. Ja uważam, że ten dwadzieścia pięć tysięcy litrów by mi w stu procentach pasował. To ciekawe, zastanawiam się, czy jak ja, jak pada deszcz, to czy przyczepa samozbierająca do słomy, ona może w ogóle zbierać tą słomę, nie? To jest, ja tego nie wiem. Możecie mi też napisać, bo no zastanawiam się, bo ona jest teraz mokra i prawdopodobnie to gdzieś, gdzieś tam się będzie zapychać. Najprawdopodobniej. Na kompost to, to na pewno może iść taka trochę wilgotniejsza słoma, ale w takim deszczu ja nie wiem, czy to może w ogóle zbierać. Tylko że w farmingu nie możemy robić żniw, jeżeli pada deszcz. Ale o zbieraniu słomy na przykład nie mamy żadnego komunikatu, więc prawdopodobnie możemy. Chociaż nie wydaje mi się, bo jak jest... Kurde, nie wiem. Napiszcie mi. Nie wiem, nie wiem, no naprawdę nie wiem. Hmm. Ona w ogóle zmieniła teksturę. Jest ciemniejsza. To już jest d-, bardzo duży plus, że słoma, która zmokła, wygląda inaczej niż słoma, która nie zmokła. <laughs> Dobra, moi drodzy, ostatnia przyczepka. E, nawet mi tutaj nie sięga, żeby mi pokazywała informację, ile już tego mamy. E, wziąłem sobie na chwilę podgarniacz, wypożyczyłem, podgarnąłem to troszeczkę. No jak widzicie, jest w miarę ok, tak mi się przynajmniej wydaje. Teraz zostaje mi tylko jeszcze ostatni etap do ubijania. E, no i mamy zgłówki. Pogoda, jak widzicie, też no, leje cały czas, ładnie, fajnie. Ta tekstura się zmieniła. Jedną rzecz będę wam chciał pokazać. Mam nadzieję, że nie zapomnę, bo często coś chcę właśnie pokazać i czasami mi się zdarza zapomnieć. Chcę wam pokazać jedną mega fajną rzecz, jaka tutaj, jaką zaobserwowałem na tej mapie, bo to jest coś, czego chyba na innych mapkach aż tak bardzo nie widziałem albo nie zwracałem uwagi. I to jest, no kurde, nie było tam tego. Teraz jak wyjeżdżałem z pola tamtą przyczepą ze słomą, to coś mi się mega fajnego rzuciło w oczy, nie? Zobaczymy, czy, czy, te, czy to jest standard, czy nie. Raczej nie, bo w innych miejscach tego nie dostrzegłem, więc prawdopodobnie to jest takie troszeczkę nowe, że gdzieś tam przy pewnych miejscach na drodze No, coś dodali fajnego. Zaraz, zaraz wam pokażę. Dobra, mamy full. Ja sobie tu maszynki ogarnę, w sumie to nawet, no ogarnę sobie, posprzątam e, i przykrywamy. Chcę przykryć trzysta siedemnaście tysięcy litrów. No, jest solidnie, jest solidnie. E, tak myślałem, że nie wszystko się przykryje, więc to będę musiał zebrać, żeby mi to później nie kolidowało. E, wysypię sobie tutaj obok. E, trzysta siedemnaście tysięcy litrów. Teraz co ja chciałem wam pokazać? Na zakończenie, na zwieńczenie tego naszego odcinka. Odwiedź. Jesteśmy tutaj na polu. Dobra, i muszę iść tutaj na wyjazd, nie? Jak jesteśmy na wyjeździe z pola, zobaczcie, co się tutaj stało. Nie? To jest... No... Dobra, chuj, kamyki są w powietrzu, ale nie jest źle. Ogólnie naprawdę sztos. Zawsze przy wyjeździe na drogę, jak jest błoto, zawsze się takie robią mniej więcej takie kolejki, no bo to nie jest utwardzone i ta opona, ona się tak ugina i zawsze to się gdzieś tam wywala. Przy, zawsze tak jest, że przy wyjeździe na asfaltową drogę jakieś tam nierówności się zdarzają. No ale tutaj? Kurde, nice. Miłego dnia życzę, trzymajcie się, hej.